Tu Polski Instytut Ekonomiczny. W naszym podcaście analizujemy dane, prognozujemy trendy i rozmawiamy o sprawach istotnych dla gospodarki. Nazywam się Tomasz Mądry, jestem analitykiem z Zespołu Zrównoważonego Rozwoju w Polskim Instytucie Ekonomicznym, a dzisiaj moją i Państwa gościną jest Marcelina Pilszyk z Zespołu Klimatu i Energii w Polskim Instytucie Ekonomicznym. Cześć Marcelina.
Dzień dobry, cześć wszystkim.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o śmieciach i gospodarce odpadowej lub jak niektórzy w branży to definiują, o gospodarce surowców wtórnych. Uważam, że to fajne, bo od razu przynosi jakieś dobre skojarzenia. I może na początek spróbujmy sobie tak zdefiniować tę gospodarkę odpadową. Czym ona właściwie jest i jaki jest taki najpopularniejszy podział tych odpadów, jeśli chodzi o wytwarzającego te odpady.
No, czyli jakby główny taki, czy nam się najbardziej kojarzą śmieci, to kojarzą nam się z tym, co my wytwarzamy, czy jako gospodarstwa domowe. No i to będą właśnie te odpady komunalne, czyli to jest tak naprawdę wszystko, co, co my wyrzucamy jako gospodarstwa domowe, czyli to będą właśnie te plastiki, e, tektura, mm, śmieci takie bardziej biologiczne, mm, drewno, tekstylia, zużyty sprzęt elektroniczny, zużyte, zużyte baterie, czyli tak naprawdę wszystko, co my wyrzucamy. E, no i tak podpowiadałby nam mózg, że to będzie ten największy strumień odpadów w Polsce, jak i na świecie, jeżeli patrzymy na, na przykład na kraj jako Polskę. No ale to jest właśnie to mylne wrażenie, bo to jest tak naprawdę tylko około dziesięć procent tego strumienia odpadów, które produkujemy jako Polska. I tak naprawdę głównym źródłem odpadów to są odpady przemysłowe. I na przykład tylko, że pewnie zastanawiamy się, czemu głównie mówimy o odpadach komunalnych, a nie o tych odpadach przemysłowych. Wynika to z tego, że na przykład w Polsce głównym, głównym odpadem przemysłowym to są odpady pochodzące z górnictwa i wydobywania, czyli to jest pięćdziesiąt trzy procent. Czyli są takie odpady trochę ciężkie do recyklingu, bo nie za bardzo do końca jest to tam takiego wartościowego do odzysku. A odpady komunalne są bardzo ciekawym takim tematem związanym z recyklingiem, ponieważ to są bardzo zróżnicowane materiały, czyli mamy tutaj właśnie i jakby teoretycznie recykling ich jest dosyć ciężki, no bo mamy tam właśnie tą tekturę, plastik, szkło, jakieś odpady biologiczne i dlatego to jest taki bardzo intrygujący temat, a jednocześnie możemy z tych odpadów wyciągnąć bardzo wiele surowców, które możemy wykorzystać ponownie, które są nam bardzo potrzebne na przykład w transformacji energetycznej.
Do tego bardziej specyficznego recyklingu jeszcze dojdziemy dzisiaj, ale powiedziałaś tutaj i o, gospoda- i o odpadach komunalnych, i o odpadach przemysłowych. I ostatnio wyszły dane GUS-u, które mówią, że tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim tych odpadów komunalnych było mniej więcej trzynaście milionów ton, a tych odpadów przemysłowych to jest tam sto piętnaście milionów ton. I czy to jest dużo na tle europejskim? Czy taki statystyczny Polak dużo śmieci w porównaniu do reszty Europy?
To jeżeli patrzymy na te odpady komunalne, no to przeciętny Polak y, z śmieci, <laughs> możemy tak powiedzieć, że wytwarza tych odpadów mniej. Mm. Analizując, na, patrząc po prostu na dane, to w dwa tysiące pierwszym roku przeciętny Europejczyk wytwarzał około pięćset dwadzieścia siedem kilogramów na osobę rocznie. No więc jest to całkiem, całkiem spora liczba, podczas gdy w Polsce w tym samym roku była to około trzysta sześćdziesiąt kilogramów. Czyli widzimy, że to jest zdecydowanie mniej. No i wydawałoby nam się, że to jest dobry wskaźnik, bo jeszcze na przykład porównajmy sobie inne kraje w Europie. Na przykład taki przeciętny Niemiec generuje około pięćset dziewięćdziesiąt trzy kilogramy odpadów komunalnych, a mieszkaniec Węgier czterysta sześć kilogramów na oczywiście na osobę. Czyli wydaje nam się, że Polska w tym zestawieniu wypada całkiem nieźle. Ale co jest istotne, jest co z tymi odpadami się tak naprawdę dzieje. Jeżeli już popatrzymy sobie na te odpady, na ten odpady komunalne w Unii Europejskiej, to tak średnio czterdzieści dziewięć procent, mówimy o danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to czterdzieści dziewięć odpadów komunalnych w Unii Europejskiej zostało poddane recyklingowi i kompostowaniu, dwadzieścia sześć przetworzono termicznie, a tylko dwadzieścia trzy unieszkodliwiono poprzez składowanie, czyli zostały one po prostu wysłane na takie, co nam się kojarzy, wysypisko śmieci. A w Polsce tylko czterdzieści jeden procent poddaliśmy recyklingowi, a aż trzydzieści osiem procent unieszkodliwiliśmy na właśnie poprzez składowanie.
Mhm.
Czyli widzimy, że w Polsce jakby mamy problem z recyklingiem i gospodarką tymi odpadami. Bardzo tych śmieci po prostu wysyłamy na składowiska.
Tak, w ogóle jest to też ciekawe w, w kontekście tego, jak powiedziałaś o, o tym, czy statystyczny Polak właśnie dużo śmieci, no to z tego, co ja tutaj widzę w tych danych, no to jedynym krajem, który wytwarza mniej śmieci per capita, to jest Rumunia. A tak to Polska jest krajem, który per capita, czyli na jednego obywatela wytwarza najmniej śmieci. No i właśnie ta wspomniana Dania wytwarza trzy razy więcej. I tutaj hipotezy są takie, że trochę wynika to z wskaźnika urbanizacji, no ale trochę też po prostu ze wskaźnika konsumpcji i bycia e, po prostu bogatszym krajem. Ale warto też przypomnieć, że pomimo tego, że statystyczny Polak wytwarza mało śmieci, no to jesteśmy jednak bardzo dużym krajem, więc wytwarzamy, jesteśmy czwartym krajem ogólnie w Europie, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o liczbę produkowanych śmieci. Dobrze wspomniałaś tutaj o tym, o tym też recyklingu, bo tutaj od dwa tysiące osiemnastego roku została wprowadzona taka dyrektywa, która mówi, że od przyszłego roku, czyli od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pięćdziesiąt pięć procent odpadów ma być poddanych recyklingowi, a sześćdziesiąt pięć procent opakowań ma być poddanych recyklingowi. No i z tego, co ja rozumiem, no to za specjalnie nie ma szans, żebyśmy my jako Polska spełnili tutaj te cele w przyszłym roku.
<laughs> Można tak powiedzieć, że będzie to problematyczne, ponieważ właśnie jak już wspomniałeś, pięćdziesiąt pięć procent jest, to jest ustawa, która już, dyrektywa, która już obowiązuje, po prostu cele są na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I teraz jest tak, że tak, mamy, Polska powinna pięćdziesiąt pięć procent poddać odpadów komunalnych przygotowaniu, recyklingowi lub przygotowaniu do ponownego użycia i sześćdziesiąt pięć procent odpadów, odpadów opakowaniowych. No i Komisja Europejska przeprowadziła takie badanie, w którym właśnie badała to, czy jest ryzyko, że państwa Unii Europejskiej nie spełnią tych celów.
No i niestety Polska została przypisana do grupy krajów, które, w których prawdopodobieństwo to, że nie spełnimy tych celów, jest bardzo wysokie. Czyli jesteśmy jednym z dziesięciu państw członkowskich U E, które mogą mieć, które mogą nie osiągnąć celów w ramach e, tych odpadów komunalnych, czyli to dwadzieścia, to pięćdziesiąt pięć procent, ale także związanymi z odpadami opakowaniowymi. Tak samo w ramach tej dyrektywy jest też taki dosyć bardzo ciekawy zapis, że kraje członkowskie powinny zmniejszyć ilość składowanych odpadów komunalnych do maksymalnie dziesięć procent, co w Polsce jest raczej do następnego roku, myślę, że będzie z tym bardzo duży problem, żeby to osiągnąć. Do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, tutaj jest pomyłka, ale myślę, że to i tak w perspektywie dziesięciu, tam jedenastu lat to może być bardzo ciężkie do tak, aż tak, aż tak zmniejszenia ilości składowanych śmieci.
Bo to też chyba się nie zmienia, tak jak recykling się, się zwie-, procent recyk-, odpadów, które są poddawane recyklingowi się zwiększa, to ten procent odpadów, który jest składowany, chyba jest w miarę stały w czasie.
Tak, niestety tak. Znaczy ilość, ilość składowisk się powoli zmniejsza. Jednocześnie te, ta, ta ilość śmieci, która jest składowana, zostaje na miarę podobnym poziomie, ale jednocześnie, żebyśmy tak cały czas nie mówili, jak to w Polsce jest źle i jakie to mamy problemy, no też musimy sobie zdawać sprawę z tego, że każdy startuje troszkę z innego pułapu. I jeżeli porównamy sobie, jaka, jaką Polska przeszła drogę, na przykład w ramach właśnie selektywnej zbiórki odpadów, czyli tu mówimy o tym, co przeciętny obywatel powinien robić, czyli skład, y, dzielić odpady na szkło, plastik, odpady biodegradowalne do różnych pojemników, no to musimy popatrzeć, no to w dwa tysiące dziesiątym roku ta selektywna zbiórka odpadów stanowiła jedynie osiem i pół procent zebranych odpadów komunalnych, a już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to było aż czterdzieści procent. Czyli jaka to jest gigantyczna zmiana i jaki musiała zajść gigantyczna zmiana po prostu w podejściu przeciętnego Polaka do zmiany swoich nawyków.
No tak, to jest, to jest bardzo duża, bardzo duża zmiana tutaj w zaledwie w dziesięć lat, bo takim krajem, który mają jeden z najwyższych wskaźników recyklingu, są Niemcy. On tam chyba podchodzi pod siedemdziesiąt procent i to wynika też chyba z, mocno z systemu kaucyjnego, to znaczy tam wszystkie butelki plastikowe możesz oddać w, na przykład w okolicznym Lidlu czy coś takiego i z początkiem dwa tysiące dwudziestego drugiego taki system wprowadziła też Łotwa i w, tam w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego Łotwa y, ogłosiła, y, Urząd Statystyczny Łotwy ogłosił, że osiemdziesiąt procent butelek dzięki temu systemu kaucyjn-, kaucyjnowy wraca do ponownego wykorzystania. I w Polsce ten system ma wyjść od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Takie są przynajmniej założenia i wtedy liczymy, że ten sukces też będzie podobny. Ale zostawmy też ten recykling butelek, bo to wydaje się, że jakieś takie bardzo skomplikowane nie jest, bo wrzucasz plastikową butelkę i ona zostaje nią jeszcze raz. A co na przykład z takim recyklingiem odpadów trochę bardziej skomplikowanych niż papier właśnie czy plastik, jak na przykład baterii albo paneli fotowoltaicznych, bo na przykład po boomie na fotowoltaikę, też związanym z tym programem Mój Prąd, z danych Agencji Energii Agencji Energii Rynku Energii wynika, że mamy trzydzieści dziewięć milionów sztuk pracujących paneli. Czyli to jest więcej niż jeden panel na obywatela. I oczywiście to są też inne jakieś skomplikowane technologie, to nie jest tak, że to są tylko panele fotowoltaiczne. I wiadomo, że te panele fotowoltaiczne też nie będą recyklowane teraz, to znaczy one dalej są w użytku i to nie jest tak, że to jest problem, który pojawi się za rok. Ale czy w ogóle jest jakiś pomysł na recykling tych takich bardziej skomplikowanych odpadów?
Tak, to jest problem, który dopiero jakby jest przed Unią i przed Polską, no bo musimy sobie zdawać sprawę, że ten boom na panele fotowoltaiczne to jest tak naprawdę kwestia ostatnich piętnastu lat, na przykład jeżeli patrzymy na Polskę. I jeżeli popatrzymy sobie na przeciętny czas życia takiego panelu fotowoltaicznego, tych starszych generacji, to jest około dziesięć lat. Więc już wiemy, że te panele teraz będą tak naprawdę te montowane tam w około dwa tysiące dziesiątym, po dwa tysiące dziesiątym roku, to one teraz będą musiały zostać wymienione i, i ta liczba odpadów na przykład właśnie związanych z panelami fotowoltaicznymi się będzie zwiększać. I właśnie według danych, no to do dwa tysiące piętnastego roku w Unii zamontowano pięć przecinek jedenaście miliona ton paneli, więc jest to gigantyczna liczba.
Wow.
I to są, to jest właśnie ten dwa tysiące piętnasty rok, to będą te panele, które będą powoli musiały zostać wymienione. No i tak, to jest bardzo ważny aspekt, ponieważ w panelach fotowoltaicznych znajduje się bardzo dużo surowców krytycznych, które są niezbędne do transformacji energetycznej. Czyli tu mówimy tutaj lit, kobalt. I to, to są często takie surowce, które są, importujemy z krajów, które są dosyć mocno niestabilne. Kobalt to jest na przykład głównie Republika Konga. To jest kraj, który jest stosunkowo politycznie bardzo niestabilny. A na przykład um, takie surowce metali ziem rzadkich to w prawie dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach Unia Europejska importuje z Chin. Więc bardzo duże uzależnienie od tych surowców krytycznych stawia Unię w takiej troszkę niebezpiecznej pozycji, ponieważ uzależniamy się od innych krajów, a jak wiemy, te surowce będą niezbędne do transformacji energetycznej, bo są to są niezbędne surowce do budowy, do budowy paneli, wiatraków, więc tych, tych technologii, które mają być podstawą transformacji energetycznej. Ale co ciekawe, nawet w Polsce, z tego co kojarzę, e, razem z A G H, jest taka współpraca między prywatną firmą A G H i właśnie oni mają się w Polsce zajmować, jakby jest to jedna z pierwszych firm, które będą w Polsce zajmować się recyklingiem paneli fotowoltaicznych. Więc jakby to już się dzieje.
Czyli to już się dzieje, ale to są dalej także, no bo większość tych paneli tak jest zamontowanych w poprzednim dwa lata temu, w poprzednim roku dwa lata temu, więc to jeszcze pewno nie są rzeczy, które będą na teraz potrzebne.
Tak, ale jeszcze jakbyśmy wrócili do tych y, takich odpadów właśnie związanych z odpadami y, komunalnymi, czyli tu mówimy o e-odpadach, czyli tych o, o, o odpadach ze sprzętu elektronicznego, no to to też jest taki y, sektor do y, jakby do zmiany, ponieważ wyrzucamy bardzo dużo tych odpadów elektronicznych i Na, na przyk-, możemy na, na przykład dać telefon.
Mhm.
Ile ludzi zamiast oddać swój stary telefon do recyklingu, chowa go do szuflady i ma w tej szufladzie trzy, cztery stare telefony, których nie ma za-, <laughs> tak, których nie ma zamiaru użyć.
No tak, ja sam mam. <laughs>
A w każdym z naszych telefonów znajdują się bardzo cenne substa-, surowce, które mogą być wykorzystane ponownie. I dla przykładów mm, taki telefon komórkowy zawiera właśnie miedź, kobalt, lit, srebro, złoto, int. To są takie surowce, które mogą zostać odzyskane i w, według danych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, takie znalazłam jakby najbardziej aktualne, to w Unii wyrzucono szesnaście tysięcy ton telefonów komórkowych, które w ogóle nie zostały poddane recyklingowi i jakby wartość tych surowców, które można było odzyskać, jakby przeliczono na około sto dwadzieścia cztery i pół miliona dolarów. Więc to są takie wartości, które jakby tracimy przez to, że nie recyklingujemy tych sprzętów.
Nagrywamy ten podcast na początku lipca. W ostatnią niedzielę czerwca mieliśmy dotychczas najgorętszy dzień w roku. Na przykład w Warszawie było trzydzieści cztery stopnie. A to i tak oczywiście w ujęciu globalnym najzimniejsze lato, jakiego doświadczymy. Wszystkie następne lata prawdopodobnie będą jeszcze cieplejsze. I podwyższone temperatury, fale upałów i wszystkiego takiego rodzaju rzeczy zwiększają ryzyko zapłonu materiałów łatwopalnych, szczególnie jeśli dodatkowo wyrzucamy do y, zbioru, do, do wysypisk śmieci, o których mówiłaś, jakieś odpady elektryczne, na przykład właśnie te telefony albo baterie czy coś takiego. I stąd moje pytanie, czy Polsce grozi drugi dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy to według raportu Najwyższej Izby Kontroli mieliśmy dwieście czterdzieści trzy pożary wysypisk śmieci, czyli to jest prawie że jeden pożar na dzień.
Tak, no to musimy się teraz cofnąć trochę do tych, do tego y, niezbyt y, udanego dwa tysiące osiemnastego roku pod względem pożarów i zastanowić się w ogóle, z czego to wynika. Bo jeżeli popatrzymy sobie na dane, no to to rzeczywiście był taki rok przełomowy i to była rekordowa ilość y, pożarów składowisk, dwieście czterdzieści trzy, tak jak powiedziałeś. Ale jak popatrzymy sobie, no to z każdym rokiem od tego dwa tysiące osiemnastego roku ta liczba pożarów malała. No w dwa tysiące dziewiętnastym to już było sto siedemdziesiąt siedem, w dwa tysiące dwudziestym sto jedenaście, a w dwa tysiące dwudziestym drugim tylko trzydzieści osiem. Więc widzimy, że tendencja jest mocno spadkowa. No i z czego wynikała ta sytuacja w dwa tysiące osiemnastym roku? No i niestety wynikało to z dziur, które występowały w naszym systemie prawnym związanym z gospodarką odpadami. Czyli wtedy niestety prawo było, było tak, tak napisane, że pewne firmy po prostu wykorzystały pewne dziury w, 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 w prawie, w prawie związanym z gospodarką odpadami. Do dwa tysiące dziewiętnastego, dwa tysiące, przed dwa tysiące, do osiem, dwa tysiące osiemnastego roku bardzo łatwo było uzyskać przez firmę zezwolenie na zbieranie i magazynowanie, czy tam przetwarzanie odpadów. To było bardzo proste. Tak naprawdę nie za, nie za bardzo by się trzeba było starać. Wtedy firmy wpadły na taki model biznesowy, w którym importowały śmieci na przykład z zagranicy, następnie składowały je na nielegalnych z reguły lub bardziej legalnych składowiskach odpadów i następnie dużo taniej było po prostu wywołać e, przypadkowy zapłon niż e, płacić za e, zagospodarowanie tych odpadów, czyli na przykład podanie ich recyklingowi e, lub tam inne e, czynności, które trzeba było poddać te śmieci, tak, żeby je, żeby je zagospodarować. No i niestety to po prostu było, to wynikało głównie z tej sytuacji. Następnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zmieniło się prawo. Teraz już jest tak, że firmy, aby uzyskać zezwolenie na gospodarowanie odpadami, muszą naprawdę dużo zrobić. Między innymi muszą uzyskać zezwolenie, następnie musi, system, musi zostać tam zainstalowany system ochrony przeciwpożarowej, który musi być zweryfikowany przez rzeczoznawcę, muszą być zamontowane kamery, a także jakby firma musi założyć kaucję proporcjonalną do ilości zgromadzonych śmieci, odpadów, nie mówmy śmieci. <laughs> Więc jakby, jakby zostały zmienio- zostały poczynione jakby takie kroki, które miały właśnie przeciwdziałać takim nielegalnym praktykom. No jak widzimy, one działają i te pożary zdecydowanie się zmniejszyły, ta ilość pożarów zdecydowanie się zmniejszyła.
Tak, w ogóle ten dwa tysiące szesnasty, osiemnasty to jest też bardzo też ciekawy czas, bo wtedy też przestano wysyłać, Chiny przestały wtedy masowo importować śmieci, które to tam przed, do dwa tysiące szesnastego chyba roku robiły na bardzo dużą skalę. I dalej niektóre śmieci z zachodu są tam wysyłane do Wietnamu, Indonezji i Bali, ale to już jest e, dużo mniejsza praktyka. Ale w kontekście wysyłania śmieci, ja mam takie pytanie, które jest takie chłopsko-rozumowate, ale i tak pojawia się w głowach wielu ludzi. To znaczy, co nas powstrzymuje, żeby wziąć te wszystkie śmieci, czy to z Polski, czy to z Europy, czy to ze Stanów Zjednoczonych, zebrać je wszystkie razem i wysłać je w kosmos albo na Księżyc?
Myślę, że głównie powstrzymuje nas grawitacja, <laughs> jakby to e, głupio zabrzmiało. No po prostu koszt. Koszt wysyłki śmieci w kosmos byłby chyba abstrakcyjnie wysoki. E, no i to też jest taki problem, w którym właśnie to jest odłożenie problemu na jakąś przyszłość. Myślę, że później te prześmieci mogłyby zagrażać jakimś innym misjom kosmicznym, tak sobie to wyobrażam, ale myślę, że głównie koszt. Wyniesienie takich śmieci tam poza orbitę kosztowałoby jakby abstrakcyjnej ilości pieniędzy. A dwa, no to jest właśnie ten czynnik recyklingowy, jakby my potrzebujemy odzyskiwać te śmieci po to, żeby tworzyć obieg zamknięty surowców i jak najdłużej wykorzystywać te surowce w gospodarce.
Tak, może też, żebyśmy nie byli takimi non-stop pesymistami tutaj, to powiedzmy też, że chociażby od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego ten recykling śmieci w Unii Europej-, odpadów w Unii Europejskiej wzrósł o dwieście procent, więc to nie są małe liczby, to, to naprawdę się dzieje i będzie się działo prawdopodobnie coraz szybciej ze względu też na na właśnie wprowadzane dyrektywy czy takiego rodzaju rzeczy. A co byś powiedziała, że twoim zdaniem jest takim problemem gospodarki odpadowej?
No myślę, że po prostu to jest, to jeżeli mówimy o śmieciach, o odpadach komunalnych, no to to jest właśnie bardzo duże zróżnicowanie materiału i też to jest ważne, że duża część pracy jest po stronie obywatela, czyli to my po części musimy dbać o to, żeby te śmieci, żeby te śmieci e, oddzielać, e, dobrze właśnie od, jakby składać je do odpowiednich pojemników, bo to zdecydowanie ułatwia pracę na, przysz- na dalszych etapach e, gospodarki odpadami. To jest bardzo istotne. No po, w, w Polsce problem jest taki, może to jest nie, nie, niepopularne stwierdzenie, że y, mamy dosyć małą ilość spalarni śmieci, w sensie docelowo i y, to też jest y, problem. Y, ale myślę, że głównie ten recykling i też świadomość społeczna i to, że musimy, i to, że mamy trochę taką, właśnie taka ciekawostka, której nawet ja ostatnio się dowiedziałam, co może być ciekawe, że bardzo dbamy o ten zamknięty obieg, y, obieg surowców. I na przykładzie plastiku to mnie bardzo zdziwiło, że w momencie w-, mamy plastik, z którego powstaje butelka plastikowa, ale z tej samego materiału może powstać nasze ubranie, czyli poliester. I w momencie, w którym firmy odzieżowe zdecydują się ten materiał przeznaczyć nie na jeszcze raz ją zrecyklingować butelkę, na jeszcze raz na butelkę wyprodukować z tego materiału, tylko wyprodukować na przykład koszulkę z poliestru, to niestety ta koszulka wypada z tego obiegu. I już nie może, jakby koszulka nie może już stać się znowu butelką.
No.
I jakby za-, załamujemy ten krąg i następnie już nie możemy wykorzystać tego ponownie. I myślę, że to też jest taka, dla mnie to było szokujące i myślimy sobie, idąc do sklepu, że kupujemy ekoprodukt z eko, znaczy ekopoliestru, to jest ciężko powiedziane, ale coś, co zostało zrecyklingowane, a jakby nie zdajemy sobie z tego sprawy, że nie, to nie jest do końca ekologiczne rozwiązanie. W sensie, że może to jest recyklingowo-, zrecyklingowane, ale dużo, du-, dużo dłużej ten materiał by posłużył, gdyby został butelką.
No tak, no to, co powiedziałaś też wcześniej, wydaje mi się bardzo trafne tutaj, to znaczy to ekoprojektowanie produktów, żeby one były łatwo identyfikowalne, żebyśmy na przykład na każdego rodzaju butelce wiedzieli, gdzie mamy ją umieścić, żeby to nie było złożone z kilku rodzajów materiałów, tylko żebyśmy mieli łatwą percepcję, gdzie umieścić dany odpad, żeby nie było tych małych opakowań. I no, żeby na przykład, nie wiem, była identyfikacja kolorystyczna danego odbioru, czy coś takiego. Jeszcze za, za trochę właśnie wejdą, za trochę wejdą dodatkowe dyrektywy związane właśnie jeszcze z tekstyliami. Będziemy mieli też, też tekstylia recyklingowane, więc tego jest naprawdę, naprawdę dużo.
Tak, ciekawe rozwiązania proponowała też Komisja Europejska w ramach chyba dyrektywy o właśnie o odpadach opakowaniowych. Czyli tam, tam propozycją było to, żeby proponować konsumentom więcej butelek wielorazowych. Czyli na przykład sprzedawać, yy, sprzedawać napoje w butelkach, których mógłbyś sobie, sobie w sklepie ją ponownie napełnić.
No tak, to jest takie bardzo utopijne rozwiązanie z kategorii, że ludzie chcieliby też wtedy więcej na to wydawać.
Tak.
To znaczy na przykład, jeśli miałbyś jedno opakowanie na proszek na pranie i mógłbyś non-stop Odnawiać sobie po prostu to, przechodzić z własnym opakowaniem, dosypywać sobie proszku. Takie sklepy bodajże w Portugalii, z tego co kiedyś widziałem, to były, tylko że no to oznacza oczywiście większe koszty, a pytanie, czy konsumenci chcą, żeby te koszty były większe przenoszone na nich.
Tak, no i też ciekawe jest to, jak konsumenci to odbierają. Jakby słyszeliśmy duże niezadowolenie na przykład po stronie chyba, ja to słyszałam głównie na polskich mediach, ze względu na przykręcone y, korki od butelek. Był to dla niektórych problem nie do przejścia, ale na przykład ciekawe, czy, czy jako konsumenci zauważyliśmy to, że zniknęły małe opakowania. Nie wiem, czy Tomek na przykład zauważyłeś, że w hotelu nie ma już małych opakowań kosmetyków.
Nie ma już?
Nie ma. I to wynika właśnie też z, z rozwiązań unijnych, jakby po to, żeby nie produkować e, małych opakowań i śmieci dodatkowych.
No tak, niektóre z tych rozwiązań, no to ciężko się nie zgodzić, że są bardzo sensowne, no chociażby ten jeden kabel na, na wszystkie nowe urządzenia elektroniczne, jakby zmuszenie chociażby iPhone'a do korzystania z kabli U S B C, żebyś, no każdy z nas podejrzewam, że ma dalej mnóstwo starych kabli i elektroniki, z której nigdy nie korzysta. Ja bym jeszcze chciał na przykład, żeby zmienili to, żeby herbata nie była w malutkich po prostu opakowaniach, bo jest to dla mnie czasem bez sensu. Ale to już są takie szczegóły. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że moją i Państwa gościnią była Marcelina Pilszyk z Zespołu Energii i Klimatu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, a Państwa zapraszamy do wysłuchania innych odcinków Pols- podcastu Polskiego Instytutu Ekonomicznego.